Czy wiesz, że volatility, czyli zmienność, to jedna z tych pojęć, które mogą jednocześnie zniechęcić początkującego inwestora i przyciągnąć doświadczonego gracza? Odkryjmy razem, czym naprawdę jest zmienność i jak wpływa na inwestowanie.
Inteligentne Handlowanie, Twój przewodnik finansowy. Handel, inwestycja, giełda.
Witajcie na kanale Inteligentne Handlowanie. Dzisiaj zajmiemy się tematem zmienności, czyli volatility, kluczowego wskaźnika, który może być zarówno Twoim sprzymierzeńcem, jak i wrogiem na rynku finansowym. Poznaj tajniki zarządzające zmiennością i dowiedz się, jak z niej korzystać na swoją korzyść. Zmienność, znana również jako volatility, to wskaźnik, który mierzy skalę wahań ceny danego aktywa finansowego w określonym czasie. Jest to szczególnie ważne w przypadku akcji, funduszy inwestycyjnych, surowców czy walut. Przykładem może być fundusz akcji. Jeśli w ciągu trzydziestu dni jego wartość regularnie się zmienia, możemy obliczyć odchylenie standardowe od średniej ceny, co pomoże określić poziom zmienności. Wyższa zmienność często oznacza wyższe ryzyko, ale też większy potencjał zysków, o ile potrafisz odpowiednio to wykorzystać. Dla inwestorów zmienność może być szansą na dynamiczne zwiększenie zysków, ale wymaga także większej ostrożności. Dlatego zanim podejmiesz decyzje inwestycyjne, zawsze zrozum ryzyko związane z danym rynkiem. Jak podchodzicie do zmienności na rynku? Czy wykorzystujecie volatility do osiągania szybkiego zysku, czy może wybieracie bardziej stabilne inwestycje? Podzielcie się swoimi strategiami w komentarzach. Jestem ciekawy Waszych doświadczeń. Zrozumienie zmienności to jeden z fundamentów skutecznego inwestowania. Pamiętajcie, analiza i przemyślane decyzje to klucz do sukcesu na rynkach finansowych. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i zapraszam na kolejne odcinki Inteligentnego Handlowania. Subskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę. I podzielcie się swoimi uwagami w komentarzach.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa. Dziękuję za oglądanie.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.